Cześć, witajcie w pierwszym odcinku z serii drugiej na mapie Rogatki. Jeszcze zanim zacznę, jeśli już tu jesteś, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Dobrze, start serii drugiej na mapie Rogatki. W dzisiejszym odcinku będziemy kosić zboże, a także prasować słomę, ponieważ pole tamto, może <laughs> doskoczę, zostało już wcześniej przeze mnie skoszone. No i po prostu była na sieczkę, a jedno pole jest po rzepaku, więc nie ma słomy, a w dzisiejszym odcinku zajmiemy się właśnie tym. Otwieramy wrota i ukazuje nam się piękny Claas, na którego musimy sobie wejść i odpalamy bestię. Ale popalił. Pali na strzała, bym powiedział. Dobra, już wrzucamy bieg i wyjeżdżamy na jasność świata. Ruszamy na nasze pole. Jeśli chodzi na co będę sypał, będę sypał na wóz konny. Władimierec będzie nim jeździł. A jeśli będzie dość, to jest malutkie pole, jeśli będzie więcej zboża, to weźmiemy przyczepę z drewnianymi burtami. Ruszamy, trzeba rzucić kierunkowskaz, żeby nic nas nie rozjechało. I od razu skręcamy aż tutaj. Dobra. I lecimy. To pole jest zaraz za naszą gospodarką, no ale niestety nie ma tam innego dojazdu, więc trzeba jechać w kółko. Dzisiaj będziemy prasować. Oczywiście na słomę. Staniemy chwilę na drodze. Zobaczę, czy węże są podłączone. Podłączone. Dobra.
Opuszczamy i włączamy. I lecimy sobie żniwami. Zaraz sobie wyjdę jeszcze. Zobaczę, czy na pewno sypie fajnie. Leci sieczka. A może teraz będzie już lecieć słoma. Dwa razy trzeba wyjść, wejść. On się czasami tak zwiesza. O! Teraz leci słoma. Wsiadamy sobie i ruszamy. Dobra. Lecimy sobie ze żniwami. Mam nadzieję, że na małą przyczepkę wszystko wejdzie. Ja mam nadzieję, ale czy wejdzie, to nie wiem. Fantastycznie mruczy ten Claas. Naprawdę bardzo fajnie mruczy. Wiem, że dość błotnisto jest. Przed chwilą padało. Podniesiemy sobie i objedziemy sobie kółko raz. Muszę wyjść i zerknąć, jak sypie. No, powiem wam, że dość fajnie.
Jak na to, że tak mało zbiera, to sypie naprawdę dobrze. Dobrze. Nie traćmy czasu, tylko lećmy. I lecimy teraz w tą stronę. Tutaj. Od drogi ze dwa paski wzdłuż trzeba będzie ogarnąć. Ale krzaki, o matko boska. Aż mi się klas zawiesił. Ale jakoś przeszedł. Dzisiaj będzie praca tylko na tym polu. Teraz będziemy lecieć dwa razy wzdłuż. Do przodu, do tyłu i lecimy. Tutaj wycofamy. Trochę na drogę dupą wjedziemy. O. Szybko, bo mnie tak jedzie traktorem. Ciekawe z czym. Muszę się wyrobić. I lecimy.
Poczekam tu, bo tutaj pasowało wyjechać na swoją stronę. Przy okazji podejdę tutaj. Co to tak się Miętek zatrzymujesz? Cześć. O, widzę z pługiem. O Jezu, prawie bym wszedł te kujące te. Dobra, powiem tak, nie będę was zanudzał. Widzimy się mniej więcej, jak będę gdzieś w połowie koszenia. Pół zbiornika jest, a pół zbiornika to jest jeden wóz. Więc muszę zaraz sypać. Rura mi się jakoś rozłoży. No i ja lecę po Władka i po wóz. Przeskoczę przez płot, no bo nie ma czasu. Otworzę i lecę po Władka i lecimy na pole. Uhu, Władek coś dusi się. Jeden z szybszych ciągników na moim gospie. Uhu. Troszkę tutaj nie przygazowało. Trzeba cofnąć. O Jezu. W murek wjadę. Lecimy tutaj. I do tyłu, i do tyłu, i do tyłu, i do tyłu. Dobra. Bo odczepię już go. Jeszcze nie. To jeszcze muszę wcofać. O Matko Boska. Coś się stało z naszym Władkiem. Wsiadamy do niego. A i musimy ten zaczep w tym wozie troszkę naprostować.
Zaraz podczepimy to jakoś. O matko, Władek, Władek, Władek. Aj. Więc przeciągnę to sam do tyłu. O! O! Poszło. Przedalą. O matko, tylny zaczep lepszy od przedniego. Nie dostanę, muszę jeszcze coś. O. Dobra. O, przyłączony. Jeszcze coś muszę sprawdzić. Fajnie chodzi. I ruszamy pod kombajn. Uhuhu, ale Władek kręci. Lecimy z wozem. Przez tą kabinę nic nie widać. Muszę troszkę wyjść się chyba. Oj, dość oporowa akcja. Myślałem, że akurat dzisiaj to wszystko pójdzie ładnie, szybko i fajnie. O matko!
Dobra. No i czego mi nie chcesz sypać? No znowu muszę przepychać się z tym wozem. Czekajcie, zaraz to ogarnę, zaraz do was wrócę. To przecież masz. Dobra, wracam. Dobra, wracam, wysypałem to. No, coś mi się tu dzieje. I jadę dalej. W dzisiejszym odcinku chyba jednak skończymy na żniwach. Następny to będzie prasowanie i zbieranie belek, ponieważ to była naprawdę dość oporowa akcja.
No i musimy jechać aż na drugi koniec. Podniesiemy sobie. Troszkę szybciej kombajn pojedzie. I opuszczamy. Bo ja mówię, że naprawdę mało tego owsa zostało, więc to sobie już rozładujemy na gospodarstwie poza odcinkiem. Pamiętajcie, za to, że nie udało nam się wyrobić w tym odcinku, odcinek z serii drugiej, albo zróbmy tak. Wbijecie dwie łapki w górę pod tym filmikiem i odcinek z serii drugiej. No i w następnym tygodniu będą dwa odcinki z serii drugiej. Jeśli nie, no to po prostu odłożą się w czasie i w czwartek będzie prasowanie i zbieranie. I pamiętajcie o poniedziałkowym odcinku z serii pierwszej. Dobra. Powiem wam tak. Żegnajcie. Fajnie się grało. Fajnie się jeździło kombajnem. Dość oporowa akcja. Nie chciało wyrzucać. Ale cóż. Tak. Więc żegnajcie. Cześć. Widzimy się w poniedziałek i w czwartek w następnym tygodniu. Lub jeszcze raz. Żegnajcie. Cześć i zostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia.